Rotmistrz Witold Pilecki był żołnierzem Wojska Polskiego i Armii Krajowej. Trafił na własną prośbę do obozu koncentracyjnego w Oświęcimiu, z którego następnie uciekł. Opracował pierwsze sprawozdania o ludobójstwach w Auschwitz. Po wojnie komunistyczne władze skazały go na śmierć. Unieważnienie tego wyroku nastąpiło dopiero w 1990 roku. Teraz powstał pomysł upamiętnienia rotmistrza w Chodzieży. Jego imię ma otrzymać jedno z rond.
On jest w ogóle dla kraju zasłużony, to powinno być.
Mi się tak kojarzyło, że jak bardziej jak jest koło gdzieś kościoła, to może no, tam z papieżem naszym.
Niech jest takie rondo. Ja myślę, że w Chodzieży by się przydało troszeczkę takiej historii z tych lat.
Rondo na skrzyżowaniu ulic Ofiar Gór Morzewskich, Marii Dąbrowskiej i Mostowej do tej pory nie nosiło żadnej nazwy. Tydzień temu Chodzieskie Stowarzyszenie Patriotyczne ruszyło zbierać podpisy poparcia, aby ten stan rzeczy zmienić.
Chcieliśmy, żeby ta inicjatywa miała poparcie wśród mieszkańców Chodzieży, dlatego zbieramy podpisy. Już były zbierane w tą niedzielę przy kościele Świętego Floriana, teraz będzie w następną niedzielę przy drugim kościele. Także podpisy idą sprawnie, dosyć zbieranie, także cieszymy się.
Do tej pory zebrano ponad 200 podpisów. W najbliższym czasie Chodzieskie Stowarzyszenie Patriotyczne zwróci się do Rady Miejskiej z wnioskiem o rozpatrzenie pomysłu uhonorowania rotmistrza Witolda Pileckiego.